Zależy nam oczywiście na tym, aby zaoferować wsparcie w sposób bardziej systemowy, długofalowy oraz udoskonalony w oparciu o wnioski z realizacji trzyletniego projektu.
Połączone siły pozwalają realizować i rozwiązać problemy na przykład w usługach społecznych, w transporcie publicznym, w edukacji, w ekologii, w gospodarce odpadowej.
Współpraca samorządów, jak zresztą wszystkich innych partnerów, jest bardzo istotna i potrzebna. I wystąpienia i prelegentów, ale też samorządowców to potwierdzają.
Współpraca jest ważna sama w sobie, a więc jeśli ludzie są nastawieni na współpracę, to jest to z większym pożytkiem dla społeczności lokalnej i całego państwa i oznacza również lepszą efektywność w wykorzystaniu środków finansowych.
Świetne doświadczenie, które pomoże nam na pewno w przyszłości realizować te projekty, które udało nam się wypracować w trakcie pilotażu. My jeszcze potrzebowalibyśmy kolejnej takiej akcji, kolejnych doradców, którzy pomogą nam w realizacji tych wszystkich przedsięwzięć, które mamy już w tej chwili zaplanowane i właściwie te, które niebawem się rozpoczną.
Projekt Centrum Wsparcia Doradczego był i mam nadzieję będzie projektem, który pozwala samorządom znaleźć, dostrzec te atuty płynące ze współpracy.
Takie projekty jak Centrum Wsparcia Doradczego, przy okazji którego dzisiaj się tutaj spotykamy, są, mówiąc krótko, na wagę złota. I mam nadzieję, że będą przez ministerstwo kontynuowane w długiej perspektywie kilkuletniej.